W których wielokrotnie pełnił funkcję kapitana drużyny. W swoim pierwszym sezonie świętował mistrzostwo drugiej ligi. W 2019 powrót Rakowa do Ekstraklasy. W latach 2021-2022 dwukrotnie wygrywał Puchar oraz Superpuchar Polski, a także wicemistrzostwo kraju. A tę piękną historię w czerwono-niebieskich barwach kończył, unosząc trofeum Mistrza Polski. Zróbmy to razem! Medaliki! Przed wami kapitan numer 2, Tomáš
Petrášek!
Tomáš
Petrášek!
Tomáš
Petrášek! Tomek Petrášek! Tomek Petrášek! Tomek Petrášek! Tomek Petrášek!
Za chwilę Peti powie do was kilka słów, ale na razie spójrzmy na telewizję.
Dobra, mordeczki, dawać wszyscy głośno. Wróć do Rakowa! Hej, Betty, wróć do Rakowa!
Wróć do Rakowa! Ej, Betty, wróć do Rakowa! Wróć do Rakowa! Ej, Betty, wróć do Rakowa! Wróć do Rakowa! Ej, Betty, wróć do Rakowa!
Jestem zadowolony, ale najważniejszy jest wynik drużyny, a to jest tak zawsze. Ja teraz powiem szczerze, ja gram w koszulce Rakowa i dla mnie nie ma znaczenia, kto tu stoi przed nami, tak?
Cieszę się, że jestem z powrotem, bo czuję się świetnie w tej drużynie i jest to przede wszystkim taka moja druga rodzina i to jest dla mnie świetna sprawa.
Od najmłodszych lat miłość moja trwa,
zawsze tylko ty. O mój Rakowie, jesteś w sercu mym. Od najmłodszych lat miłość moja trwa, zawsze tylko ty.
Dawaj, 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 dawaj.
La, la, la. La, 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 la. O mój Rakowie, jesteś w sercu mym. Od najmłodszych lat miłość moja trwa, zawsze tylko ty. O mój Rakowie, jesteś w sercu mym. Od najmłodszych lat miłość moja trwa, zawsze tylko ty. La, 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 la. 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 La, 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 la.
Dobry wieczór, Medaliki.
Witaj w domu! Witaj w domu! Witaj w domu! Witaj w domu! Witaj w domu!
Tak, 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 macie rację, czuję się tutaj jak w domu. Dziękuję bardzo. Jest to dla mnie bardzo, nie powiem, ładna chwila, bo to by było ciężkie, bo jest to dla mnie ciężkie. Pamiętam, jak tutaj w moim pierwszym meczu zrobiłem interwencję i na stadionu była taka dziwna cisza, musieliśmy się trochę spoznać, ale kolejne dalsze interwencje was nakręcali i każde dalsze, kolejne interwencje były dla mnie bardzo ważne, bo walczyłem za was, za kibiców, walczyłem za klub w każdym swoim meczu. I w tych kolejnych interwencjach już nie było ciszy, ale byliście brawa. Tych całych 7 lat staliście za mną, za drużyną, ja wam tego nigdy nie zapomnę. Dziękuję wam za wszystko.
Tomek Petrášek! Tomek Petrášek! Tomek Petrášek! Tomek Petrášek!
Tomek Petraszek.
Razem przeszliśmy wspaniałą historię zakończoną Mistrzostwem Polskim i ja będę zawsze za Raków trzymał kciuki i proszę, trzymajcie za Raków kciuki, nawet jak nie pójdzie wszystko zgodnie planem, bo wtedy ta drużyna was potrzebuje najbardziej. Dziękuję bardzo.
Tomek Petraszek!
Hej Peti, dzięki za wszystko!
Dzięki za wszystko! Hej Betty, dzięki za wszystko! Dzięki za wszystko! Hej Betty, dzięki za wszystko! Dzięki za wszystko! Hej Betty, dzięki za wszystko!
Tomek Petraszek!
Tomek Petraszek! Tomek Petraszek! Tomek Petraszek!
Peti oczywiście przejdzie tam między trybuną C, później w okolice trybuny B. My oczywiście czekamy na drugą część spotkania, ale zanim to, to też chcemy bardzo serdecznie podziękować naszym ambasadorom. Projekt ambasadorów kolejny sezon trwa w najlepsze. To ludzie, którzy również oddają serce za Raków, którzy dbają o to, by o Rakowie było jak najgłośniej, nie tylko w Częstochowie, ale także w okolicach. I im bardzo za ten wkład w budowanie Rakowa bardzo, bardzo dziękujemy. I właśnie z tej okazji chcemy podziękować takimi świątecznymi prezentami wszystkim ambasadorom Rakowa Częstochowa. Już za chwilę prezent
Tomek Petraszek! Tomek Petraszek! Tomek Petraszek! Tomek Petraszek!
Tomek Petraszek!
Tomek Petraszek! Tomek Petraszek! Tomek Petraszek! Tomek Petraszek!
Witaj w domu!
Witaj w domu! Witaj w domu! Witaj w domu! Witaj w domu! Witaj w domu! Witaj w domu!
Tomek Petraszek!
Tomek Petraszek! Tomek Petraszek! Tomek Petraszek! Tomek Petraszek!
Dzięki za wszystko! Hej Peti,
dzięki za wszystko! Dzięki za wszystko! Hej Peti, dzięki za wszystko! Dzięki za wszystko! Hej Peti, dzięki za wszystko! Dzięki za wszystko! Hej Peti, dzięki za wszystko!
Wróć do Rakowa!
Hej Peti, wróć do Rakowa! Wróć do Rakowa! Hej Peti, wróć do Rakowa! Wróć do Rakowa! Hej Peti, wróć do Rakowa! Wróć do Rakowa! Hej Peti, wróć do Rakowa!
Tomek Petraszek!
Tomek Petraszek! Tomek Petraszek! Tomek Petraszek!
Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
A my swoje!
Był, będzie, jest! Raków RKS! Był, będzie, jest! Raków RKS!
A my rozpoczynamy ostatnie 45 minut w 2023 roku. Jak zawsze zachęcam wszystkich do gorącego dopingu, tak jak zawsze jest tu przy Limanowskiego.
Tomek Petraszek!
Tomek Petraszek! Tomek Petraszek! Tomek Petraszek!